Zobaczcie. Frytki z serem. Plaster sera na górze, nic więcej. Cheddar. To nie ma żadnej rewelacji. Frytki są dobre jak tam. Są identyczne. Ale jest ten plaster sera. Albo to jest sos serowy. Chociaż nie wiem, wygląda jak topiony ser. No taki plasterek sera z folijki, nie wiem, czy to Hochland, czy jakiejś tam innej firmy, brytyjskiej najczęściej w markecie. Jak to dobrze pomieszacie, to nawet się dobrze... Patrzcie to, jak się wymiesza, to się robi taki glut. O. Nadaje to trochę smaku, ale jak dla mnie za mało tego. Ostatnia pozycja. Boczuś i ser. I cebula, której w sumie nie było napisane nawet. Jeszcze zaraz sprawdzę w internecie. No ale jakby tu jest cebula, zobaczcie. Taka, wiecie, cebula prażona, taka z paczki, co można kupić w markecie. Widzicie? Jest boczek, cebula. Boczek jest w ogóle bokiem gdzieś wsypany. O, tu wam pokażę. Boczuś. Jak to dobrze zamieszasz, to jeszcze pół biedy, ale sera tak samo jak napłakał jak tam. Próbujemy. Mam dwie wiadomości. Jedną dobrą, jedną złą. Jest to dobre, naprawdę, ale tą złą wiadomością jest to, że te frytki dzięki temu, że wyglądają tak, czyli są obsypane tą prażoną cebulą, smakują tylko tą cebulą. Serio. Tego boczku tu prawie nie czuć. Gdzieś tam jakiś w tyle bardzo mocno smak, ale cebula bierze pierwszy rząd i trzyma wszystko z przodu. Bierzesz frytkę, nie czujesz frytki, czujesz cebulę.